Szczęść Boże! Witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie oceniali piwo bezalkoholowe oczywiście pod nazwą You Bell z browaru Jabeerwocky. Jabeerwocky jest to browar warszawski, jest to browar dość znany, mają również swoją siedzibę w Poznaniu. Z tego, co mogę Wam powiedzieć, to dwie kwestie. Przede wszystkim dwie osoby, które są znane z tego browaru, to jest Rafał Kowalczyk i Marcin, pseudonim Mason. Oni obaj prowadzą, najpierw razem prowadzili, prawda, tutaj Walkie Talkie Jabeerwocky, stronę na YouTubie. Później prowadził to, czy prowadzi to do tej pory sam Rafał Kowalczyk. Natomiast Marcin Mason w tej chwili prowadzi Kociokwik razem ze swoją żoną, pseudonim Żaba. No a sam browar również ma swoją siedzibę między innymi w Poznaniu. Mają multitapy, prawda, puby i tak dalej. Mają stronę internetową. Mnie niestety na tę stronę internetową nie wiem, dlaczego nie udało się wejść, a próbowałem kilka razy. Dobra, zatem przejdźmy teraz do oceny butelki. Więc tak, tutaj mamy You Bell, czyli nawiązuje oczywiście do dzwonu, prawda? Bell to dzwon, prawda? Czyli jakby ja rozumiem, że to chodzi o słowo ty dzwonisz, prawda? You Bell. Co jeszcze to można powiedzieć takiego ciekawego o butelce? Bell G7 7, alkohol do 0,5 objętości, pojemność 500 ml, szkło, no tutaj jest podawana szklanka, temperatura od 4 do 8 stopni, jest to piwo słodkie, gorzkie mało, kolor też tutaj jest chyba ok. Butelka bezzwrotna. Opis. Wyrobione z duchem kraftu, 100% słodu i duża doza naturalnego chmielu. Bardzo fajnie jest, słuchajcie, to, że tutaj mamy o tutaj w tym miejscu takie narysowane różne rzeczy takie ciekawe, na przykład tak. Mega fruity, bezalkoholowe, tropikalne na lato, cat free, soczyste dla każdego, mango, jasne, nowofalowe i tak dalej, tak? Wartości odżywcze w 100 ml, 144 kJ na 32 ksal, tłuszcz 0,1 g, w tym kwasy tłuszczowe nasycone 0 g, węglowodany 7,6 g, w tym cukry 6,5 g, Białko 0,37 g, sól 0,01 g. Skład: woda, słody jęczmienne, chmiel, drożdże piwowarskie. Uwarzono w UE dla JBW Browar S. Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Domaniewek 21A, 05840 Domaniewek. Najlepiej spożyć do 20 maja 2020. Czyli pijemy You Bell, bezalkoholowe mango i marakuja. Zatem lejemy. A dlaczego akurat do tego tutaj, do tego pokala? Nie pasuje to zbytnio, ale dlatego, że po prostu on się mieści w kadrze lepiej niż inne. Tutaj oczywiście kapsel. Wygląda w ten sposób. Symbol Jabeerwocky, prawda? Można potem sobie pograć w kapsle. A propos czym otworzyłem? Otworzyłem tym. To jest kooperatywa, jak widać, wina z piwem. Widzimy, prawda, tutaj otwierać do piwa, tutaj do wina. Można otworzyć piwo i wino. Można się nachlać jednocześnie piwem i jednocześnie winem, co robili starożytni Germanie. Często byli pijani, szli do boju. Dobrze, pijemy. Najpierw sprawdzamy zapach. Taki czuć, tak, to jest mango na pewno. I marakuję wyczuwam, ale mango bardziej, zdecydowanie bardziej mango. Trochę chmielu. Ładny zapach, bardzo ładny zapach, taki mango chmielowy. Marakuję trochę czuć, ale bardziej w kierunku bym powiedział, że mango. Zatem lejemy tutaj piwo. Piany nie ma. Zero piany. Wygląda to piwo w ten sposób. O! Nieklarowne. Powiedziałbym takie, że jest nieprzejrzyste, nieklarowne piwo. Koloru właśnie mango.
Dosyć mocno jest to piwo, słuchajcie, bym powiedział, gazowane, nagazowane dość mocno. Co akurat mi specjalnie nie odpowiada. Czuć, że coś próbowali robić w tym piwie. Bo czuć taką walkę trochę między chmielem a mango, tak bym powiedział w tym piwie, tak? Między chmielem a mango czuję taką walkę jakby. Czuć, że jest to piwo, ale dla mnie zbyt wodniste. Zbyt wodniste, tak. Dla mnie jest to zbyt wodniste piwo. Nie ma takiej gęstości. Ja lubię piwa, jak piwo na przykład jest gęste. Jeżeli to piwo na przykład z marakują, z mango, jest takie gęste, lubię. Nie lubię piw takich wodnistych, ono jest zbyt wodniste dla mnie. To nie jest piwo oczywiście typu Żywiec, prawda, czy tego typu, bo to jest o wiele lepsze piwo. Bo widać, że coś tu próbowali robić. No ale słuchajcie, nie jest to jakiś wielki szczyt. Do czego to piwo by pasowało? Moim zdaniem pod jakieś słone rzeczy. Czyli pod preselki słone, pod słone paluszki, pod krakuski słone. Myślę, że na przykład pasowałoby fajnie pod krewetki też. Z cytryną polane. Pod kurczaka byłoby dobre. Coś w tym rodzaju, tak? Natomiast nie jest to piwo takie, do którego można się przyzwyczaić. To piwo ma ogromną wadę, czyli zbytnią wodnistość. Bo oczywiście może być profil piwa, że nie ma piany, tak? Okej, rozumiem. Ale zbytnia wodnistość, zbytnie nagazowanie. Za dużo jest tego gazu w tym piwie. Za dużo wody. Ja tak to widzę osobiście. Ktoś może mieć inne zdanie, prawda?
Co jeszcze mogę powiedzieć o tym piwie? Za mało czuć chmielu w tym piwie też. I więcej jak 4, a nawet 3 z plusem bym nie dał. No niestety. Dobra, także słuchajcie, szczęść Boże i możecie babci poczęstować, ale nie wiem, czy będzie jej smakowało, powiem tak. No i się wypiło. Piwko.